A skoro już przyszliście, pozwólcie, że przedstawię pielusznika! Nie ma się czego bać! Pielusznik jest nieszkodliwy. To on będzie się zajmował Smerfikiem.
Smerfę.
Nie, Smerfikiem!
Smofo.
No, wszystko jedno. Możesz mu zmienić pieluchę.
E,
E?
Ależ ten pielusznik jest niesamowity!
Smerfastyczny!
E, nie cierpię wynalazków.
Zmieni mi skarpetki?
Pozmywa naczynia?
Umie wymasować stopy?
Dzięki pielusznikowi nie będziemy musieli pilnować Smerfika ani zmieniać mu pieluch!
Smerfę jeść. Proszę przejść na lewo. Smerfę zagrożony. Cofnąć się.
Pielusznik chyba doznał smerfnego spięcia. Trzeba ratować Smerfika. Uważajcie, to niebezpieczna misja. O! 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 Wycofać się! Hmm. Pracusiu, dlaczego na Smerfa wyposażyłeś go w ogniste kule?
Czy ja wiem? Myślałem, że to fajne.
Jest sposób, żeby ściągnąć stamtąd pielusznika?
Pewnie. Z tyłu głowy ma wyłącznik.
Tyle, że nikomu z nas nie uda się do niego zbliżyć.
My się nie zbliżymy, ale ktoś już jest blisko.
Smerfiku, musisz nacisnąć ten guzik. Smerfik, naciśnij guzik!
Włącz, wyłącz, włącz, wyłącz!
Jaka szkoda, to chyba jednak nie działa.
Tylko jego tu brakowało. Smerfujcie!
Nie martw się, trafisz do jednej z moich mikstur. A, piecze!
Ważniaku, uważaj! O, wspina się wyżej. Patrzcie, tam jest Maruda! Hurra! Udało się!
Smerfik!
Marudo, nic ci nie jest? Nie jesteś ranny?
Nasz mały Smerfik. Och, jaki on słodki.
O, twoja kolej zmienić mu pieluchę.
O nie, ważniaka!
Zgodnie z moimi obliczeniami, teraz wypada kolej Pracusia.
A zgodnie z moimi obliczeniami, gdybyś się wziął do roboty, już dawno byłby przewinięty.